Słuchajcie, nie. Bądźmy serio, tu jest dzisiejszy bohater. Pamiętacie to raptem, ile to miesięcy? 4? 4 miesiące temu, dokładnie z tego miejsca. Jeszcze przecież nie do końca pewni, co się stało, krzyczeliśmy z radości, że odbiliśmy Polskę z rąk tych, którzy nam łamali demokrację, którzy nam odbierali nadzieję. I no, ja jeszcze wtedy nie byłem taki do końca pewien, czy na pewno się udało, bo wiecie, sondaże sondażami, exit pole exit polami, ale i się udało wtedy. Jesteśmy po 4 miesiącach, bardzo trudnych. I słuchajcie, mamy dzisiaj wiadomość, tę najważniejszą dla mnie wiadomość dnia. Rafał Trzaskowski potwierdził, że jest liderem demokratycznej Polski, tej samorządowej. Uzyskał kapitalny wynik.
Drodzy Państwo, oczywiście wielka radość, ale również wzruszenie, dlatego że dla chłopaka, który się urodził w Warszawie i tutaj wychował, to zaufanie warszawianek i warszawiaków jest czymś, co najbardziej buduje, co wpływa na humor, co wpływa w ogóle na całe życie, więc oczywiście największe podziękowania właśnie dla wszystkich warszawianek i warszawiaków za to olbrzymie zaufanie. Dziękuję wam bardzo i mam nadzieję, że was nie zawiodę.
Dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję. Szanowni Państwo, no dziewiąte nasze zwycięstwo. Zwycięstwo, które powinno dla nas być przede wszystkim zachętą do pracy. Bo okazuje się, że ci, którzy nas już chcieli chować, no jak to kiedyś Mark Twain powiedział, wiadomość o mojej śmierci jest cokolwiek przedwczesna. <laughs> Proszę Państwa, ten wynik pokazuje, że dzisiaj w wyborach parlamentarnych być może moglibyśmy uzyskać wyraźnie więcej, moglibyśmy być może nawet zdobyć władzę. Ale wybory jeszcze za przeszło 3 lata, więc musimy przede wszystkim wygrać także w wyborach europejskich, to primo, a następnie przygotować się i zwyciężyć w wyborach prezydenckich. No i wreszcie będą te parlamentarne.
Kochani, znamy już wstępne wyniki sondażu przeprowadzonego pod lokalami wyborczymi w całej Polsce. Historia z 15 października uczy nas, że od tej pory będzie tylko lepiej. Jestem przekonany i założę się z każdym z was, że ten wynik, który tu widzimy, po zliczeniu głosów urośnie, a nie spadnie. Dlaczego tak będzie? Dlatego, że te wybory są o nazwiskach, a nie o partyjnych brandach. A siłą trzeciej drogi zawsze były nazwiska. Pamiętamy, jak na koniec... Pamiętamy, jak różniły się te wyniki in plus, ostateczne, od tych, które zobaczyliśmy w tym miejscu 15 października, a te będą lepsze. Dlaczego? Dlatego, że mamy tysiące kandydatów i kandydatek, którym chciałbym z całego serca podziękować. Dlatego dzisiaj mamy tutaj wyniki sejmików, ale czy wstępne sondaże dotyczące wyników sejmików, ale my przecież będziemy czekali z wypiekami na twarzy na wyniki w radach miast, w radach powiatów. Będziemy czekali, żeby zobaczyć, jak poukładają się relacje w tych wszystkich miejscach, gdzie jesteśmy najbliżej.
Proszę Państwa, czy to jest możliwe, że Magda Biejat zdobyła 15% w Warszawie i to jest najlepszy wynik dla lewicy od bardzo wielu lat? Tak, to jest możliwe. To jest możliwe. Proszę Państwa, jeżeli to jest możliwe, a tak jest, to myślę, że w następnych wyborach będziemy mieli prezydentkę Warszawy. A nie wiadomo, co jeszcze.
Jest wieczór, w którym ci, którzy pokazali wolę walki, mogą mieć satysfakcję, dlatego że po poprzednich wyborach wychodziliśmy z nieco podciętymi skrzydłami. Były zdecydowanie wyższe oczekiwania, wynik wielu rozczarował. Teraz wszyscy pracowali bez żadnych wielkich oczekiwań. Wiedzieliśmy, że ta rywalizacja jest bardzo trudna, bardzo twarda. Wiedzieliśmy, że wszystkie nowe formacje, które w ciągu ostatnich nastu, może nawet 20 lat weszły do parlamentu, Z reguły nie poradziły sobie w wyborach samorządowych. Nierzadko nie przekraczały progu wyborczego, nie rejestrowały swoich list. My zarejestrowaliśmy, my najpierw zbudowaliśmy porozumienie ogólnopolskie. I tutaj brawa dla osób z obu stron, które do tego doprowadziły, bo to były długie i niełatwe ze względu na dojrzałość naszych środowisk i Konfederacji, i bezpartyjnych samorządowców, długie, skomplikowane rozmowy, które doprowadziły do tego, że obu partnerów mogło wystawić swoich kandydatów we wszystkich województwach i we wszystkich okręgach wyborczych. Brawa dla naszych negocjatorów, którzy stworzyli